Za 30 euro? Pojebało ich?
Mhm.
I ludzie to kupują?
Mhm.
No jak wiesz, Dragon Lore kosztuje 1000 euro i ludzie go
<laughs> A potem macie.
Ale Dragon Sowa sobie w CS-ie, tam jest pół miliona graczy codziennie.
kupują.
A w tym ile może być? Z 1000? Bo to małski.
Dużo. Pojebało cię?
Też pół miliona będzie.
A ile? Co ty pierdolisz, pół miliona w to gówno gra?
No.
Tak.
To czemu tak mało skinów jest kurwa do sprzedania?
<laughs> Bo tu nie robi je społeczność.
Bo tu od niedawna są w ogóle skiny.
A tak w ogóle skiny można dropnąć wszędzie, na społecznościowych i tak dalej, czy po prostu tylko tam?
Po prostu grasz i dostajesz.
Aha. Jest w takim...
Jak achievementy robisz, to ich najwięcej dostajesz i możesz kilkanaście euro zarobić.
Właśnie. Ja nie zrobiłem chyba jeszcze ani jednego achievementa.
No i nie być kurwa biednym.
Ja jak na razie półtora zarobiłem.
No. <laughs> Jak na razie ile w to grasz?
300 godzin, a w ogóle się tym nie zajmowałem. Po prostu grałem, dostawałem i tyle.
Dobra, ja idę się pobawić nowymi skinami, zaraz ich nie będzie.
Czyli tak jak w normalnej pracy też dostaję za 300 godzin <laughs> 2 euro.
<laughs>
Dobra, idę porąbać trochę drzewa.
Dobra, idę sobie zagrać w CS-a, nacieszyć się jeszcze wulkanem i hiperbesem, zaraz ich nie będzie.
To masz takie rzeczy?
No bo on sprzedaje ich raz tak tutaj, tak?
No.
Serio?
No.
No, zaraz będziemy grali we trzech i będziemy mieli na YouTube'a trochę więcej.
Jak się nazywasz na Steamie?
O, Klates.
A to ty.
<laughs> A, to ty! Tak, to ja.
Jurek, zbieraj drewno. Pełno drewna pozbieraj.
No właśnie to robię. Właśnie to robię.
Mam level 7.
Nawet
Pomyślę, co za ciota suchoklates.
Drewniana strzała, łuk myśliwski.
Drewno. <laughs>
miałem 30 razy więcej skinów, ale trochę matka otworzyła skrzynek i tak poszło.
Mama ci skrzynki otwierała?
No, bo ją poprosiłem. I chuj w dupę.
I co, wypadło coś? <laughs>
Dopiero o 13 w CS idziemy?
Zresztą,
No, czemu nie?
co jest ładniejsze? StatTrak zjawy czy mosiąc?
Ile to w sumie 25 euro, nie? Wszystko kosztuje.
Moje?
No, te dwa skiny.
29, 30.
Mój cały ekwipunek 25 euro kosztuje.
<gasps> Drzwi z blachy mogę zrobić.
Ile?
25 euro.
27.
27?
Bo jeszcze te skiny, co postawiłeś.
A, no tak.
Ktoś strzela, ktoś strzela.
A jak ja wygram, to będę miał z 6 dych.
Ktoś mnie zabił od razu, nie? Ja robię drzewo, ruszam się, a dostałem heada i umarłem.
A tam mam pytanie, tam się zbiera drzewo?
Gdzie byłeś?
Tam.
Naprzeciwko bazy czy z tyłu?
Grałeś kiedyś w Minecrafta? To jest to samo.
Z tyłu. Z tyłu, w prawym rogu.
Aha, ale nie mów, że to pikselowe.
Tylnym.
Nie.
O.
I nie ma drzewa.
Widzę go, widzę go.
Nie wiem, czy mi się chce tutaj ciągle tutaj jakieś typy.
250.
Spokojnie, zaraz będą bronie palne. Uuu, banie dostał! Nie żyje, a nie żyje.
A nie dostał.
Dobra, spierdoliłem. Jurek!
No.
Co masz? What the fuck?
Ej, na Twitchu da się dropnąć skiny, nie?
<laughs> A, to! <laughs> Nie.
To?
Na Twitchu da się dropnąć skiny połączone z Steamem.
Tak.
Nie skiny, tylko skrzynki.
Skrzynki.
Dobra, jeden chuj.
No wiesz, jak taka skrzynka 4 centy, to nie opłaca się.
A mi chodzi o 20 euro.
A to tylko jedna.
No to trzeba kobla oglądać.
To tylko kobla oglądać.
Ty, a zmień akcję? Typek dropnął skrzynkę kiedyś, jeszcze kosztowała 10 euro, pierdoliłem. Poczekałby, nie wiem, z miesiąc by miał 4 euro 40 plus.
A dlatego ludzie, ile ludzi kupuje?
4.
No, opłaca się kupywać, bo kurwa teraz kupuję za 10 euro.
Nowe drzwi.
Za 20 euro, a potem sprzeda sobie drożej, nie? 10-4 dla Astaris.
Mogę wiszący znak postawić.
Aby Astaris wygrało, nie?
Taki jak w karczmach jest, na ścianę.
Ej, fajny jest ten pistolecik, kurwa.
To dawaj przed bazą.
Właśnie chcę to zrobić.
I jaki poniszczony ten wulkan.
What the fuck, jakie to duże!
Ma wulkana i nie wie, jak on wygląda.
No.
Nie, poniszczony jest w chuj, ale chuj, wulkan to wulkan, nie?
Mogę pomalować na nim coś.
No tak.
A, jak fajne.
A wiecie, ile mój ekwipunek jest warty?
2 euro.
Też 24
Czekaj, zaraz coś narysuję.
centy.
A jak strzela ten wulkan, o Jezu. Kurwa.
No, Asimov chujowo strzela.
To Macisz, co?
Ale mi chodzi o ta AWP.
No.
<laughs> Nigdy nie mogłem ją trafić. Żadnym Asimovem AWP.
Bo skin ma dużo znaczenia.
No bo ma akurat krzywą lufę.
Ty kurwa.
Ja tam wolę zielony skin do AWP, nie?
Jaki zielony?
<laughs> No zielony. Cały zielony.
A za to ta hiperbestia jest piękna.
Malujesz go?
No.
A co malujesz?
O kurwa.
Zobacz.
No nie, bloczku tasie, kurwa, bo ci matkę spalę.
O, zobacz. <laughs>
Aha, serio?
Poker face.
Nie mogę sobie.
<laughs> Macisz, chcesz zobaczyć, co zrobiłem?
No.
Teraz ci na face'a wyślę.
Dobra.
Co na znaku narysowałem.
Jurku?
Chuja pewnie.
Co, Wyper?
Zaraz będziemy mieli broń palną.
No.
Zobacz, mamy nowe drzwi.
No, widzę, widzę.
Kurwa.
Fajne, co Macisz?
<laughs>
<laughs>
Wejdź do środka.
Czekaj, czekaj.
Level 9. Hełm z wiadra.
Jest 2-0 dla Virtusów.
Ej, Jurek.
<gasps> Usunąłem wszystko.
Twoja głowa będzie bezpieczna.
Dobra, to ja jestem kurwa.
Nie, usunąłem ten rysunek. Nie.
Nie, on dalej jest. Kliknij anuluj.
Ale, aha, dobra, no, dobra.
Ej, ktoś tu zbiera surowce. Nie biegaj. Ja pierdolę.
Wyper, wyper. Ty coś już?
Znowu kolejna skrzynka tu stoi. Typ ma downa.
Gdzie oni są?
Zabijcie go.
Gdzie oni są?
Cześć. To ja rozwalę to skrzynkę.
Ty?
Dobra, wiesz co, ja wywalę to.
Chodź, chodź, Jurku, chodź. Twoja głowa już będzie bezpieczna, tak by the way.
8, 7, 6, 5, 4, 3,
Wpisuj hasło.
Ale po co, jak ja już mam wpisane i nie...
2, 1.
Nie, zmieniłem drzwi.
Aha, bo jest... No dobra, widzę właśnie.
Ale bania teraz.
O, ktoś jest na zewnątrz.
No teraz jak się schowaliśmy, nie?
Oni to specjalnie robią.
Gdzie masz te wiadro?
A nie, to świnia. Zaraz ci dam.
Wiadro nad głową, wiadro nad głową.
Ty coś jesz?
Nie, to.
A coś robiłeś?
Tu zjadłem coś.
Tak, ktoś jest na zewnątrz. Jest.
Teraz ja jem. To przez cały film będziemy siedzieć tutaj, tak?
Nie, zaraz idziemy na łowy.
Jurek zainstaluje tego aktualizację do karty graficznej i mu będzie 5 FPS chodzić.
Pogięło się troszkę, zobaczysz. Po co ty to wywalasz?
No bo robię cały czas, żeby level dostawać.
A.
A nie, to zwykłe wiadro. O. Łosu skiny, jakie fajne na to. Buty nam niepotrzebne.
Second Hall. 11-14 dla Virtus Pro.
Nice.
Czy ktoś się tam śmieje?
Tak. Ktoś tam gada w ogóle na czacie.
Aha. Aha, rozumiem, że oni w krzakach.
Płynął tam za naszą bazę, jest w wodzie jeden.
Dobra, walić. Dobra, to już mi się nie przyda. Jurek?
No.
Where are you? O, dobra, tu masz.
<laughs> O Boże, jakie to głupie.
No co? Wiadro to wiadro.
Ja wolałbym już ten...
Już nie dostaniesz tak po prostu bańki.
Wolałbym już tej dynię mieli. Okej.
Jak kosa, nie? Ten miecz.
Hello.
Hello. Jest level 10, stary.
Hey, I can team, please.
My name is Jeff.
Panie dostał, coś tam gada jakiś pan.
Hey, why
Nie, mówił, czy już puszczę.
Mine, mine.
My name is Jeff.
Ła, dostałem banie, stary.
like this?
MC?
Zajmij się panem. O, duża drewniana skrzynka.
I want to team, one team, team,
<gasps> Kuszę mogę zrobić.
On jest pokojowy.
O, w dupie to mam.
12-4 dla Astralis.
team, team.
I fuck your team.
I fuck.
Chyba będzie trzecia mapa.
<laughs>
Strzelasz do niego?
Tak, ale to było głupie.
What the fuck, you fucking asshole?
Boże, co jest zrobiłem.
Fucking asshole.
I just want to team up. Your mom is a big
Me too, me too.
Aaaa! Aaaa!
Danielu, idź to, zobacz Facebooka.
<laughs> What's wrong with your fucking friend? <laughs>
Zaraz, tak, widziałem, Maciej. Aaaa!
Come.
Go away! Go away! Go away!
Co jest z nim nie tak?
Oh my god, guys, where the fuck is the fucking fucker?
Powiedz mu fuck off.
Z łuku go, z łuku go.
Coś mu tam rozwaliłem. Dobra, mam, nie żyję. Znaczy leżę.
Co, zabił cię?
Leżę.
Ale ty jesteś...
Nie żyję. Co?
Jak on cię w ogóle zabił?
No nie wiem właśnie.
Ile razy go uderzyłeś?
Wluj z tego noża, tak go biłem, biłem, biłem. Został.
12-4 dla Astralis.
I się przyjął na ciało, ja nie umiem w tę grę grać.
O Boże, drzwi zostawiłeś otwarte.
Hey, you fucking asshole.
Nie, nie, dopiero teraz otworzyłem.
What, you're afraid?
O, you fucking... No. No to teraz masz. Now you're fucked up, asshole.
<laughs> Który to który? To ten? Dostał.
No, dokładnie.
Uważaj, czy trafię jeszcze.
Czekaj, ja go z dzidy jebnę. Now you're fucked up. Z dzidy dostał.
Uciekaj!
You're really fucked up.
Patrz teraz.
Ile on ma HP?
Aj, nie trafiłem.
Na poważnie, ile on ma HP? To jest niemożliwe, co właśnie przetrwał.
No właśnie, też ja mu wcześniej jeszcze przywaliłem, nie?
No co jest? Ej, a, no. <laughs> Nic nie miał w zasadzie. O, mam nóż twój kościany.
Mój bucket. No. A ma 4 apteczki, no.
Ile on miał życia? Co za cwel. Czekaj, ja nawet nie widziałem, co daje mi 10. poziom. <gasps> O, zrobić miecz czy maczetę?
Nie wiem. Nie wiem, co jest lepsze, ty się lepiej wiesz.
O! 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 Dobra, idźmy gdzieś na łowy może.
Zrobię miecz.
Chodźmy gdzieś.
Będziemy... Ej! Jurek, będziesz walczył mieczem teraz.
To jeszcze potrzebny mi armor, nie? Bo już mam ten.
To zaraz ci zrobię armor.
Bo już mam hełm.
Ej! Ale fajnie się tym nożem rzuca. On tak go obraca?
No wiem.
W locie... W locie.
Dawaj mi tego noża. Mój nóż.
Odbił się i gdzieś tam poleciał.
Właśnie nie wiem, gdzie on jest. Włączył mi się telefon i podłączył.
Powoli te skrzynki przestają działać.
13-5.
Jest. Kolejny poziom.
Virtusi robią comeback.
Że co?
Virtusi comeback robią.
Level 11.
13-5.
Super. To zniknie.
Kamienna barykada. Właz z drabiną, tego potrzebowaliśmy. Siekiera metalowa. Kilo.
Siekiera motyka.
Tasak z recyklingu.
Wypera mama.
O mój Boże, ale zajebiste rzeczy mamy.
Mówisz?
Mhm. Czemu tu te wszystkie rzeczy dalej leżą?
Jak nie wygram. No właśnie. Wyper!
Patrz, patrz jak cię teraz uzbroję. Przyjaciel.
Czekaj, ja odblokowuję ten.
I tako, Astralis tego wzięło Overpassa, Virtusi wygrali. Virtusi wzięli Traina. Astralis wygrało, teraz Case, zobaczymy, kto wygra.
Ten crafting jest normalnie, czy to zmodowany jest?
Amunicja już... A nie, to od 12.
Super.
Co? Jest zmodowany, bo normalnie byś musiał czekać jakiś tam czas na każdy przedmiot. Tą siatkę chcę, tak, tak. Zrobi się taki fajny myk z nią. Ale fajnie to od 12. Ten włas jest nam potrzebny. Mhm. Duża skrzynia. Patrz, jak ja cię zaraz uzbroję. Wszystko jest od 12 poziomu, tak ciekawsze rzeczy do obrony. O, metalowe narzędzia. O. Tu w zasadzie nic nie ma fajnego. Prócz tych. Dobra. Jurek?
Już zaraz.
14-5 dla Astralis.
Co ja ci chciałem dać?
Bawię się w malowanie tych znaków. Hej, za malowanie znaku dostałem XP.
Co?
No.
Tylko teraz jak zginiesz, to ktoś jest na zewnątrz, ale to mniejsza.
To jest wszystko.
Łap, łap, łap.
Uuuu.
Jesteśmy gotowi na walkę?
Jesteśmy teraz prawdziwymi.
Zamień se ten topór
Właśnie tak,
Kamienny na żelazny i ten kamienny wyrzuć po prostu. I miecz. Miecz jest genialny. Wiesz, ile on damage'a zabiera? Hello!
Hey bitch.
Fuck!
A to kusza to strzały też używa?
Tak. Normalne, jak z łuku.
Hey bitch, come on.
Okej.
No co jest?
Hey bitch, come on.
Czekaj, ja go z miecza załatwię. Al-Akbar! Zabiłem go, na dwa hity był.
No nice.
Widzisz, miecz jest OP.
Jeszcze potrzebna mi tarcza i zbroja. Kurde. Jak ci warli ta gra.
No.
Medieval Warfare.
15-6 będzie.
Ej, dobra, zaraz będę miał 12 poziom, a to oznacza tylko jedno.
Czy planujemy jakoś to jakoś rozbudować teraz?
Co?
Będziemy jakoś rozbudować, planujemy?
No nie wiem, można by. Wiesz co? Teraz będę miał 12 poziom. Mam 12 poziom.
W opisie tego filmu dzisiejszego będzie IP serwera, także możecie sobie z nimi pobrać.
No tak, tak.
Nas zrajdować.
Hasło zmienimy.
Koordynaty jeszcze dacie.
Nas zrajdować będziecie mogli.
Będziecie mogli ich zgwałcić.
Ktoś jest na zewnątrz i zbiera nabój domowej roboty, drewniana barykada, worek strzelniczy, drabina.
Tak, coś.
Pistolet EOK.
Idę tego typa.
Mamy pistolet EOK.
Gdzie on tu drzewo rąbie?
T-shirt.
Tam.
Gdzie on kurwa jest?
Nie dostał. No tam, za krzakami widzę jak przerzuca.
Ja dawna nie widzę.
Dostał. Ode mnie.
O, jest. Boże, jak blisko.
Ładuj! Dostał!
Dostał. Już powinien nie żyć.
Słyszałem, jak się coś wyrzuciło, jak widzę.
<laughs> Uj! Też spadłem.
Ale słyszałem, że
Wyciągaj miecz i go szukaj. Jest.
gdzie on jest?
Nie mogę go trafić z mieczem.
A tam jest drugi. To zbiera coś.
Ja tu też. On ucieka.
Dwa hity po typie. Zabiję jednego.
Co miał?
Nic, tylko strzało jedno.
Zbieraj drewno. Ła, dostałem!
Jest tam!
Gościu.
Dostał!
Z mieczem. Co tu się dzieje?
Gonimy go!
Dostał, dostał. Jezu.
O, <laughs> to dobra.
Surowce.
Odpalam Rasta.
<laughs>
Zostało tam pełno... A czekaj, ja apteczkę wezmę. Tu są strzykawki, jak chcesz.
O. 15 strzykawek było tu.
Tak.
Czekaj, ktoś tu... Dobra, myślałem, że ktoś jest. Co się dzieje? Jak ja kocham Rasta. Ale fajna rybka.
Jak ja kocham no to ja zrobiłem.
Dostajesz jak spika za malowanie?
Ale jednego tylko.
A, co?
Czemu to wyrzucasz w domu u nas, w budynku?
No nie wiem, bo nie mam gdzie.
To na trawę tam przed domem wyrzuć. I zobaczyć, czy tam to znikło.
O, mogę, wiesz co mogę zrobić?
Znikło, dobra.
Czapkę z głowy wilka. Ktoś jest znowu na zewnątrz.
Idziemy.
<laughs> Co się dzieje?
Lubię to. Jak my cały czas odganiamy tylko ich.
Sure.
Hello.
Oh. Oh, hello. Ah!
A nie trafiłem.
Please don't kill me.
I'm gonna wreck you!
Jeszcze jeden gdzieś jest, uważaj.
No.
Jest. Jeszcze jeden.
My mama! My mama!
Ma, celuję do ciebie. Plecy masz.
I tell my mama I love her.
Plecy. Dostał.
No.
Za tobą jest.
Tak?
Uważaj. Tak. Idę do niego. Idę go zabić, tego drugiego.
Nie widzę go.
On... To tu za tobą.
A widzę.
Jest! Idę do niego.
Ale dostał! <laughs>
Ale umarł, to tam tego zabić?
Ale dostał z kuszy, ona jest OP. Czemu ona jest taka OP?
To drugi?
Gdzieś ten drugi pobiegł.
A jeszcze sobie.
Czemu go bijesz z miecza? O, drugi tu jest. No, jest drugi. Strzelił do mnie.
Allah Akbar! Allah Akbar!
Alabar!
Oh, you actually hit me.
No, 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 no.
Fair enough.
Co jest?
Boże, ile tu jest ludzi?
Hello, my friend. Leave me alone, man.
No. Ej, chodź, bo się nie oddalajmy tak, chodź.
Dobra, dobra, wracam.
To jest trochę za dużo. Jelonek! Jelonek!
Ej, oni obok nas mają bazę, stary. Taką metalową. Chyba to jest ich.
Jo, to kusza ma nakita jelonka.
No tak.
Jak odleciał w ogóle, go strzeliłem.
Z łuku też masz na hita jelonka, ale jak trafisz mu w głowę.
A ja mu trafiłem w dupę.
Proper.
<laughs> I ty macie. W dupę na hita. Dobra. To coś mogę ładnego sobie zrobić? Ładnie to być. Lusik. Bandana. Nie, to nie, nie mogę bandana, szkoda.
Kurz, nie trafiłem. O, banie dostałem! No to nic.
Ej, bo ja nie pamiętam, jak się budowało, jak się budowało.
Musisz mieć ten building plan w łapach.
Okej. Były papiery. Mam. Nie, nie mam papieru. Ale zaraz. Mogłem gdzieś ustawić.
Nie wiem, czy to jest ich baza, ale... Myślałem, że stąd wychodzą. Aha, to jest...
Ej, instalować easy anti-cheat?
Tak, bo bez tego Rusta nie odpalisz.
Tak ci Maciuś nie pójdzie. Tak ci Maciuś nie pójdzie, wiesz o tym.
Tak nie wie, kurwa.
I ty w ogóle.
A te jelenie mają nasrane w głowach.
Ja zrobię tutaj taki boczny ganek. Garaż.
Tu umarł. Aha, to ten typek. Boże, uwielbiam Rusta. Przynajmniej takie sytuacje. A co ty robisz?
Ganek. Ale to znaczy Boże, garaż.
Nie mamy samochodu. Właśnie, niedługo mają dodać samochody.
Jest 14:09.
Wiesz, jak będzie wyglądało budowanie samochodu?
Jak?
Masz na przykład, robisz sobie...
Będziesz kurwa części składać.
Nie, no tak, tak.
<laughs> Ej, nie mam kamienia.
Masz na przykład podwozie, co nie? I na te podwozie na przykład nakładasz silnik, naczepę, albo nie wiem. A ja umiem zrobić ładny ganek. Pokazać ci?
Okay.
Daj. Jak ci się nie spodoba, to zburzysz.
No dawaj.
Ale ja nie mam tych, daj mi. Tylko nie stój w miejscu.
Ja to już to wygląda.
Aha, ja tu nie widzę, co wybieram, bo cały jest czerwony.
No ja też tak mam.
A, nie da się na krańcach tych postawić. No dobra, to... O!
No to strzela też.
Już tak coś czułem.
O ty weź, daj mi oglądać.
Od wody chyba, nie? Tak. Nie.
Tak, to ten typek jest.
Nie chcę oglądać, Wyper.
Akceptuj. Czekaj, podbiega do nas.
Widzę.
Jej.
Krążę tam gdzieś. Z tej strony.
Mów, czy będzie zacinać.
Prawej. Jest, z prawej strony centralnie. Dostał.
Tak?
Nie, kusza jest o wiele lepsza.
No!
Trafia mu wiele. Dwóch jest?
Jest.
Nie, to...
To ja bym. Schował się tu za skałą. A, dobra, pobiegł dalej. Nie widzę sensu za nimi biegać, bo nic w sumie nie mają. Jesteśmy tu bogaci. Aj!
Trochę...
Panie, dostałem.
Dobra, ja mam pewien plan, ja tu zacznę robić to moje.
Jest. Oła. Kurz. Trochę nie mogę się przyzwyczaić, że tak strzela z długo z kuszy. Bo z łuku to wiesz, myk, myk, myk.
Mhm.
Sik, sik, sik.
To ty? To ty.
Nie, tak nie, co ty robisz?
Co ja robię?
Nie.
Nie ja robię.
Weź, bo on tu biegnie.
Jest. Dostał.
Dobra, chowamy się, jest ich za dużo.
Dwóch.
Help, help, help.
To jest dzieciak jakiś ten drugi.
Mhm.
O! Ale on dostał w ryj! Aż mnie zemdliło. Musiałem apteczkę wziąć.
Jak na razie jesteśmy w bogaci, ale oni, wiesz.
Come on, guys, help, please.
Fuck you.
Fuck your mommy.
Not me. Is another guy outside. Please.
Idę go zarżnąć.
Thank
Nie, dobra, nie.
Okay, I'm gonna help you, okay?
Look over that rock.
Don't shoot us. Don't shoot us.
No, no.
Nie, do tego nie strzelaj.
It's like a guy right here. I don't know where is he.
Okay, we see you. We see you.
I got.
Rozwal go.
On na ryju strzały.
Czekaj, na 3-4 strzelimy do niego. Albo dobra, schował się.
Się schował. <laughs> Dlatego ja chciałem od razu strzelić.
Ła?
Ja się schowałem, wiesz? Ja się schowałem.
Widzę, widzę.
Ile jest godzina?
Boże, ta strzykawka jest OP.
14:10.
Zaraz idziemy w CS-a, nie?
Mhm.
No dobra.
Za 15 minut. Ile jest, Maciuś?
14:10.
Dla Astralis?
Tak.
No to nasi robią comebacka. Po CT są nasi?
Tak.
No to może jeszcze daj mi się. Będzie 2-0.
Ja 3 na 4.
Później.
Dobra, potrzebuję levela. Dobra.
Bomba zaplantowana.
O, skrzynki już tylko nie starczają. No dobra, one znikają w ogóle już. Na dachu nie ma tego jeszcze.
No właśnie tak. Mhm. No wiesz, jak gra będzie za głośno, to po prostu tego nie wrzucę.
14:11.
Taki test, testowe nagranie.
Czemu ich tyle łazi przy naszej bazie? Level 13, stary.
No, porobiliśmy trochę tego, nie? Tutaj
Ale masz kosę, Wyper.
Betonowa barykada, granat z sztuką fasoli, spodnie.
szumu, hałasu.
Strzykawka medyczna.
On tam coś, on tam wspiera coś.
No tak, kamień, nasz kamień!
No, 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 no. I
A to ten!
Zajebcie go.
A, okej, okej.
<laughs> Sorry, sorry. Ten typ. Wiesz co? Idę kogoś zarżnąć.
No zacznij. Jebane trochę.
On się nazywa 2DX. Dobra, nie pamiętam.
Granat się nam na razie nie przyda.
show you the guy.
To się nam na stówę przyda.
Ale co my będziemy budować tu z boku właściwie?
You killed another one right here.
Mury takie stałe, one są mega, bardzo fajne, bo mają mnóstwo HP i są wielkie. I zazwyczaj to zależy, jakie będziemy mieli, czy kamienne, czy drewniane.
No a ta odnoga dawaj weź.
Drewniane to jest taka palisada po prostu, którą sobie stawiasz, a kamienne to jest takie, no są mega po prostu.
Ej, dawaj to z tą odnogę zmienimy w wieżę wysoką.
Co?
Tą odnogę, co tu zbudowałem, w wieżę wysoką zróbmy, chodź.
No to dawaj. Tylko musisz zabudować to wszystko.
No właśnie to robię.
Będę ci mówił, co robić. Zabuduj ściany.
Wall.
Szybko, bo ktoś idzie.
No jest.
A, to ten typ.
Ulepszę je, poczekaj.
Aha, ulepsz. Tylko nie wiem, czy drewniane wystarcza.
Mogę do drewna tylko.
Ej, ktoś tam biegnie. Szybko. Dostał z kuszy. Szybko, idzie, idzie. Szybko, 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 szybko. <laughs> Zdążyłeś. <laughs>
To nie wiem jak wyjść, muszę schody zbudować, czyli...
Dostał. I teraz zbuduj se schody.
Fuck off.